Cześć, witam wszystkich na moim nowym kanale na YouTubie. Ten kanał będzie głównie o boksie, czyli będę wrzucał materiały analizujące różne, różne walki, gale, zawodników. No i mam nadzieję, że stworzymy tutaj taką społeczność, że będziemy mogli się wymieniać różnymi poglądami na, te, na tematy właśnie bokserskie w komentarzach i będziemy się przy tym dobrze bawić. Pierwszą walkę, jaką chciałbym z Wami przeanalizować wspólnie, jest y, oczywiście najbliższe wydarzenie, które odbędzie się w sobotę dwudziestego pierwszego grudnia w Rijadzie. To wydarzenie niewątpliwie no, na poziomie światowym, no bo y, głównymi bohaterami będą, e, no, będzie dwóch panów, którzy naprawdę e, w świecie boksu no, już są na, na szczycie, no, dosłownie wyżej już nie może, nie można być w wadze ciężkiej. No i myślę, że ta walka będzie bardzo ciekawa właśnie pod tym względem, że występuje tam dwóch nietuzinkowych zawodników. Zazwyczaj to Tyson Fury był takim, e, taką osobowością, takim charakterem, że on zazwyczaj skradał show. Aczkolwiek no, w tym przypadku Aleksander Usyk no, tutaj też pokazał się mm, pod tym względem z dobrej strony, z tego względu, że na konferencję prasową wyszedł no, w stroju Hitmana, <laughs> czyli takim, wiecie, w czarnym, czarnym garniturku, no i chyba jakąś wiadomość tutaj tym ubiorem wysłał do Tysona Fury'ego. Nie no, oczywiście sobie żartuję, no zawodnicy tej klasy już oni tak naprawdę w ringu widzieli wszystko. To są tak zawodnicy doświadczeni, że takie gierki psychologiczne oczywiście no, na nich nie działają, oni wiedzą, co mają zrobić, mają przygotowane swoje jeden i drugi plan taktyczny, więc, więc to takie pokazówki to są zazwyczaj tylko dla kibiców, dla fanów, po prostu żeby zrobić sobie jako, jakiś show. No i żeby troszeczkę rozpromować jeszcze bardziej walkę, której tak naprawdę nie trzeba promować, bo to jest tak ogromne wydarzenie, że podejrzewam, że jeżeli nawet by nie wyszedł Aleksander Usyk w tym stroju Hitmana, to i tak ta walka by się sprzedała świetnie. A teraz zejdźmy troszeczkę na ziemię i przeanalizujmy, jak ten, jak ta walka rewanżowa faktycznie może przebiegać. I wydaje mi się, że najlepszym mm, sposobem na to, aby ocenić ich walkę rewanżową, jest po prostu cofnięcie się do ich pierwszej walki, w której tak naprawdę jeden i drugi miał dość spore problemy, ponieważ Aleksander Usyk został już w szóstej rundzie mocno trafiony i, i faktycznie tu, tu przez chwilę myślałem, że może być jakaś tutaj sensacja. E, aczkolwiek no, szybko wrócił do siebie, ale mm, Tyson Fury miał z kolei kryzys w rundzie dziewiątej, gdzie ten tak naprawdę, gdzie, gdzie Ta sytuacja wyglądała dość poważniej niż u Aleksandra Usyka, ponieważ tam naprawdę Tyson Fury był już na skraju nokautu i właściwie myślałem, że już nie dotrwa do rundy dziesiątej. Aczkolwiek panowie przeboksowali pełen dystans i minimalnie na punkty w to starcie wygrał Aleksander Usyk. Pytanie teraz się nasuwa, co tak naprawdę jeden i drugi byli w stanie zmienić od ostatniej walki. Myślę, że niewiele. Aleksander Usyk będzie dalej pięknie tańczył na nogach, będzie miał siły pewnie na dwadzieścia rund, a Tyson Fury no, będzie męczył, zamęczał tymi długimi rękoma, tym wieszaniem się na, na Usyku. Oczywiście z tymi dwudziestoma rundami troszeczkę przekoloryzowałem. Widziałem już po walce, po dwunastej rundzie, że Aleksander Usyk był już bardzo zmęczony i szczerze mówiąc, tak no nie przypominam sobie w innych walkach, żeby aż tak był wymęczony przez jakiegokolwiek zawodnika. No, to świadczy o tym, że ta walka była naprawdę na poważnie, że ta walka była, można powiedzieć, na śmierć i życie i jeden i drugi nie chciał, nie chciał odpuścić. Ale też uważam, że konsekwencją tego zmęczenia było to, że no, dużo przyjął Aleksander Usyk ciosów na korpus. Tyson Fury zdaje sobie z tego sprawę, że czasami Usyk ma problemy z obroną właśnie dołów korpusu. No i pewnie konsekwentnie celował w tamte miejsca i, i po prostu w ten sposób próbował Aleksandra Usyka wymęczać. Teraz pytanie się nasuwa, jak będzie wyglądała ich walka rewanżowa. Mm, aczkolwiek ja uważam, że walka rewanżowa będzie wyglądała bardzo podobnie, czyli Aleksander Usyk po prostu wypunktuje Tysona Fury'ego, ponieważ myślę, że Tyson nie jest w stanie nic, że tak powiem, w swoim boksie zmienić, tak aby po prostu wygrać z Aleksandrem Usykiem. Jednak, jednak Ukrainiec będzie na tych nogach bardzo szybki i tak dalej i, i myślę, że właśnie przez to, przez te jego słynne szybkie nogi, no nie będzie w stanie Tyson go dogonić. Jestem bardzo ciekawy, co wy sądzicie na temat tego wydarzenia, jak ta walka się potoczy i właśnie chciałbym was zaprosić do sekcji komentarzy, abyśmy mogli wspólnie wymienić się poglądami na ten temat. No i cóż, no na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie wam dziękuję i do następnego. Cześć!